Nie byłabym sobą, gdybym nie opowiedziała wam legendy o danym kamieniu, tym razem o, o Onyksie. Głównymi postaciami jest tam piękna bogini Afrodyta, a także grecki bóg miłości i namiętności seksualnej Eros. Eros to był piękny młodzieniec, który posługiwał się strzałą i łukiem. Mam tutaj moje strzały, a tutaj łuk. Miał oczywiście skrzydła i często był pokazywany jako, na początku jako dorosły młodzieniec, później jako e, dziecko, dziecko bogini Afrodyty. To są dwie główne postaci. I teraz dowiecie się, o czym jest ta legenda. On, Bóg Eros, posługiwał się tym łukiem. To jest taki e, odpowiednik naszego Amora, który jest e, rzymski. Pamiętacie, jak on wyglądał, Amor? Łuk, strzała, tak? Posługiwał się łukiem, no pewnie nie takim jak ja mam, ale to jest jedyny, jaki mam. Strzelał do wybranej osoby i drugiej i tworzył nowych bogów. Eros był pierwszym bogiem greckim. Był synem Afrodyty. Opowiem wam teraz o pięknej bogini miłości Afrodycie. Spójrzcie na nią. Bogini Afrodyta po ciężkim dniu często kładła się spać, zmęczona. Natomiast Eros, który był rubasznym dzieckiem, robił jej zawsze na złość. Wiecie, co on robił? Jak ona zasypiała, on ucinał jej paznokcie, a ona tego nienawidziła, bo miała piękne włosy, paznokcie, zawsze była najpiękniejszą boginią. On jej robił takie fikuśki małe. Ale że była przepowiednia dotycząca bogów, że żadna część ciała nie może ulec zniszczeniu, to bogowie musieli naprawiać jego żarty. I teraz ja, jako Eros, pokażę wam, co robił. Mama poszła spać. Nic nie da. Aha, tym się da. Więc robił jej takie fikuśki i udało się. Udało się, a paznokcie zamieniały się w kamienie onyksy. Ponieważ bogowie każdą część ciała boski, boskich Greków musieli zamieniać w kamienie, ponieważ nie mogły ulec zniszczeniu. Onyks po grecku oznacza pazur, racica, paznokieć. Stąd legenda nawiązywała właśnie do paznokci Afrodyty. I właśnie onyks, kamień, który jest kamieniem już przez Greków i przez Rzymian uznany jako szlachetny, ponieważ w skali Mohsa ma siedem aż, jest właśnie tym wspaniałym, twardym, mocnym, ostrym kamieniem.
Taka była legenda właśnie o Onyksie. Zapamiętajcie ją.